Cześć, witam Was w drugiej lekcji, w takiej lekcji, w której odpowiemy sobie na pytanie, co mamy w Drupalu i po co nam cały ten system. Można byłoby rzec, że lepiej jest zainstalować coś, co jest gotowe, coś, co jest używane przez bardzo wielu na świecie. Takich systemów klasy CMS, czyli Content Management System, znajdziecie bardzo wiele. Niemniej jednak warto skupić się na tym, co chcemy mieć w naszym Drupalu. Nasz projekt, który zrobiliśmy na samym początku, doskonale znacie. Jest to prosta strona zainstalowana, ale ma już pewne rzeczy, z którymi możemy sobie spokojnie poradzić, a mianowicie możemy tworzyć dowolne zawartości i możemy pewne rzeczy dodawać. Jak pewnie zdradziłem pierwszą zakładkę, jest to zawartość. Tutaj obiecałem Wam, że znajdziecie wszystkie treści, my ich po prostu nie dodaliśmy. Jak widzicie, układ i logika dodawania treści jest naprawdę prosta. Mamy wszystko w języku polskim, mamy dwa rodzaje zawartości. Między nimi jest zasadnicza różnica tylko taka, że strony artykułowe mogą być również publikowane, właściwie są domyślnie publikowane na stronie głównej. Zróbmy więc taką szybką publikację. Zróbmy sobie chyba najprostszą rzecz, jaką znajdziecie zawsze, czyli Hello World, a tutaj dodamy sobie jakąś naszą treść. Opublikujemy to, zapiszemy i wejdziemy na stronę główną. Strona główna znajduje się tutaj. Po kliknięciu w logo mamy nasze Hello World. Oczywiście funkcjonowanie tego wszystkiego i dodawanie pewnych rzeczy odbywa się na wielu poziomach. Na jakich? No to zobaczmy tak naprawdę, po co nam ten Drupal i co możemy z niego wykrzesać już na samym początku. Pierwsza rzecz, zawartości poznaliście doskonale. Tutaj zestawienie wszystkich możliwych zawartości, jakie są w systemie. Powiedziałem, że są dwa różne, ale znajduje się w tych zakładkach. Zobaczcie, mamy zawartość, mamy komentarze, co już daje nam do myślenia, że pewne rzeczy mogą być komentowane. Mamy również pliki, czyli te elementy, które znajdują się w systemie wgrane przez formularze. W komentarzach dodatkowo mamy jeszcze opcję na opublikowane komentarze i niezatwierdzone. Czyli jak pewnie widać, system może być wielopoziomowy. Może dać możliwość integracji użytkownika, który będzie odwiedzał nas i pozostawiał nam jakieś treści. A to, czy one się pojawią, zależą od nas. Oczywiście w zakładce struktury powiedziałem Wam w poprzedniej lekcji, że ona będzie się zmieniać. Jak najbardziej. Tutaj macie różne opcje kontaktowe, tak jak formularze kontaktowe. One nam się przydadzą w przypadku, gdy będziemy tworzyć sobie taki prosty formularz, który będziemy publikować. Mamy kategorie. W języku drupalowym nazywa się to taxonomy, czyli tak naprawdę tagi. Taksonomia, słowniki, coś, co możemy grupować, dodawać i w różny sposób prezentować, w zależności od tego, do jakiego słownika będzie to dodane.
Dobrze, zobaczmy, co mamy dalej. Jeszcze raz struktura. Mamy menu. Bardzo prosta rzecz, dlatego że menu składa się z kilku elementów. Pierwsza sprawa to jest menu administracyjne, to, które tak naprawdę widzicie tu na samej górze. Bardzo prosto to zobaczyć, ponieważ możemy sobie zobaczyć edycję menu, zobaczyć, jak to wygląda się w głównej nawigacji naszego menu. Weźmy jeszcze raz. Administracja, edycja menu i teraz widzimy prawidłową strukturę. Kliknąłem menu główne, czyli menu naszego serwisu przed chwileczką. Zobaczcie, możemy w dowolny sposób na przykład wyłączyć daną treść i oczywiście na samym dole napisać i zakładka zawartości, która była tutaj w górnym lewym rogu, po prostu nam zniknęła. Oczywiście ta funkcjonalność jest przydatna, jak będziemy modyfikować system, a ja teraz ją zapiszę, żeby Wam nie wprowadzać zamieszania. W naszych menu, wchodząc bardzo szybko, mamy menu główne, nawigacja, to są przeróżne odnośniki. W tym przypadku damy taki odnośnik, który będzie linkował do zewnętrznej rzeczy, a mianowicie powiedzmy do Google'a. Nazwijmy to sobie jako Google. Tutaj standardowo damy link. Co to nam daje? Oczywiście możemy dać opis. Opis menu, a dokładniej linku menu. I w tym momencie możecie sobie zobaczyć, że zapisane menu pokaże się na menu głównym. Oczywiście w wejściu na naszą witrynę, czyli wróćmy do strony. Mamy Google, mamy opis strony. Ten opis, tutaj mamy stronę główną, opis do Google'a, mamy podpowiadany dymek, który jak pewnie widzicie. Bardzo ważny w przypadku, gdy chcemy coś prezentować. Nawigacja, zmiana tego układu odbywa się też w prosty sposób, bo możemy tutaj, jak widzicie, w szybkim menu wybrać sobie edycję menu, następnie wejść tak zwanym drag and dropem, czyli przeciągnięciem zapisać. No dobra, struktura to też rodzaje zawartości. I tutaj jest cała magia, tak jak powiedziałem, na razie mamy dwa różne rodzaje zawartości. Będziemy je rozszerzać na następnej odsłonie o nowości w tych rodzajach zawartości, ale te nowości będą szły w zależności od tego, jak będzie rozbudowywał się nasz system. A nasz system, właściwie serwis, będzie rozbudowywał się o funkcjonalności, które będą przydatne. Przydatne przede wszystkim w serwisie do komunikacji z innymi użytkownikami. Tak więc, tak w skrócie, kończymy strukturę trybami wyświetlania. Tutaj możemy pokazać tryby wyświetlania formularzy, jak i tryb zarządzania własnymi trybami wyświetlania. Zarządzaj własnymi trybami wyświetlania. Co to znaczy? Pokażę w momencie, gdy będziemy prezentować zawartości na zewnątrz. Typy komentarzy. Tu mamy domyślne komentarze, możemy dodać nowy typ komentarza. Układ bloków i widoki. To tutaj będzie zaszyty wygląd naszego serwisu w niepełnym tego słowa znaczeniu. Dlaczego?
Dlatego, że wygląd, skórka i to, co się kryje w Drupalu, znajduje się w trzeciej zakładce. Jest to zakładka wygląd. Podpowiem Wam, że w kolejnej lekcji pokażę Wam, jak szybko, prosto i bezboleśnie można tak naprawdę dodać sobie skórki. Tutaj skórki są dodane. Mamy jedną, drugą, trzecią, czwartą i piątą skórkę. Co to są skórki? Szablon wyświetlania naszej zawartości, czyli prezentacji naszej witryny, możemy w bardzo prosty sposób pokazywać w tak zwanej skórce. Tak jak my nosimy odzież, mamy swoją ulubioną kurtkę, lubimy ubrać się w ulubioną bluzę, tak jak ja dzisiaj. Po prostu mamy też to samo w witrynie. I założenie takiej przysłowiowej bluzy, jak w moim wypadku, to jest zainstalowanie i ustawienie domyślne danej skórki. Ja po prostu wezmę, wrzucę to jednym kliknięciem, zaktualizowaliśmy tłumaczenia, wchodzę na naszą witrynę główną i zobaczcie, pokazał się nowy wygląd. Oczywiście ta skórka ma swoje ustawienia, co możemy tu zrobić, gdzie możemy to zmienić, jak to wszystko wygląda, zależy tylko od nas, ale to oczywiście w kolejnych odsłonach. Teraz skupiamy się na tym, co jeszcze mamy. Dobra, przełączmy się w takim razie z wyglądu, oczywiście na to, co mieliśmy wcześniej, na naszą domyślną skórkę, żeby ona tutaj była, żeby nam nie wprowadziła zamieszania. Mamy rozszerzenia. To tutaj, jak klocki Lego, będziemy układać naszą witrynę. Co to oznacza? To oznacza, że będziemy korzystać z modułów. Taki moduł wrzucamy, instalujemy na serwerze, a następnie uruchamiamy, czyli włączamy go takim oto checkboxem, tak jak tutaj mamy akcję, jak mamy agregator i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie elementy oczywiście customowe, te, które już zostały w rdzeniu zaciągnięte przy naszym standardowym profilu instalacyjnym, one są już zaznaczone, ich nie możemy oznaczyć. Ale są pewne udogodnienia drupalowe, o których będę Wam mówił. Konfiguracja. W konfiguracji pewnie pamiętacie, są takie rzeczy, jak na pierwszej naszej lekcji pokazywałem, podstawowe ustawienia witryny. To tutaj, zobaczcie, w prosty sposób mogę zmienić sobie choćby nazwę naszej witryny. Zrobimy tutaj edu, nazwijmy to plus. Możemy zmienić również domyślną stronę główną. Co to jest, za co to odpowiada i jak to przekierować? Zobaczycie, tym się nie przejmuj. Zapiszę tylko konfigurację, wejdę na stronę główną i zobacz, nasz tytuł się zmienił. Kolejna rzecz, do tych elementów możemy sobie konfigurować pewne ustawienia wyświetlania. Bloki, to o czym powiedziałem w kategorii zakładki struktury. No dobra, rozszerzenia, teoretycznie wiemy, konfigurację, coś tam nam się pokazało. Nie do końca wiemy, do czego służy cron, co możemy robić z formatami tekstu, jakie są style obrazków, wydajności, błędy, systemy plików, zarządzanie narzędziami przetwarzania obrazów, etc., etc., aliasy. Naprawdę jest tego bardzo dużo. Ale nie pogubicie się w tym, dlatego że Etapy będą szły od A do Z, czyli wszystko wykonamy tak, jak nam na tym zależy. Zakładka ludzie. To tutaj podpowiem Wam jedno. Już teraz, jeżeli chcecie brać czynny udział i cokolwiek robić, przetestować sobie pewne rzeczy, ja dodam Wam takiego użytkownika. Użytkownik na początku będzie miał bardzo małą rangę. Dodamy sobie użytkownika, który będzie miał powiedzmy dany login i dane hasło. Podpowiem Wam, że użytkownik będzie jako demo, hasło będzie demo, demo. No i tutaj też zrobimy sobie demo @demo.pl. Na razie dam Wam tego użytkownika jako uwierzytelnionego. No i posłuchajcie, jeżeli chcecie, standardowo możecie się bawić. A czy to działa? Zobaczmy. Mamy ludzi, raporty i pomocy zostawimy sobie jako dodatki, więc wylogujemy się. Użyjemy tej zakładki wyloguj i wykorzystamy to, co Wam przed chwileczką pokazałem. Klikniemy zakładkę zaloguj, dodamy naszego demo, demo i klikamy. I od tego momentu nie będę sprawdzał naszego hasła, nie zapisuję go. Pokazał nam się Drupal, który ma kompletnie inny wygląd. Dlatego też będziecie uczyć się o tym, jak zarządzać uprawnieniami użytkowników, co to są rangi i jak to wszystko poustawiać, żeby nikt Wam nie napsocił, bo teraz właśnie Wy nie jesteście w stanie mi nic więcej napsocić, aniżeli tyle, że dodać komentarz. Możecie się w danym komentarzu przywitać i po prostu napisać, co myślicie. Ta witryna jest dla Was cały czas otwarta. Myślę, że w pewnym momencie ją przekieruję na jakiś inny adres, ale to, co tutaj tworzymy, możecie śledzić na bieżąco. Dlatego zapraszam Was, wejdźcie, odwiedźcie witrynę drupaledu.pl, wykorzystajcie to, co jest tutaj pokazane i bawcie się komentarzami. A już teraz zapraszam Was do kolejnej odsłony naszego kursu. Tym razem zajmiemy się rozszerzeniami, takimi niezbędnymi dodatkami, które w naszym projekcie są, myślę, mile widziane i uprzyjemnią nam pracę, dlatego, żeby nie zajmować Wam czasu. Dzięki za poświęcony czas i przede wszystkim do zobaczenia w kolejnej odsłonie Drupalowych kursów. Pozdrawiam.